Wspomniałeś A I. Myślisz, że to jest duże zagrożenie?
Myślę, że nie i, i mam nadzieję, że tak <laughs> będzie się tego trzymać, bo jednak człowiek i, i to, co gramy na żywo, to myślę, że to jest niemożliwe, żeby to tak podrobić.
No a gdyby tak po-, powstała jakaś taka wtyczka, nie wiem, czy może coś już takiego jest, no, jakiegoś tam programu muzycznego i bierzesz, bierzesz jakiegoś, jakiś drummer i tam klikasz generate Igor Falecki drums.
Pewnie jest. <laughs> Pewnie ktoś już to ma. No to pewne rzeczy odpadają, ale to już myślę, że to jest po naszej stronie. Czy zdecydujemy się, że okej, korzystamy z tego i wspieramy to, czy takie, czy mamy takie podejście, że, że nie, że, że wolimy żywego człowieka jednak za, za instrumentem.
Mhm.
Więc to wszystko w nas jest nadzieja. <laughs>